Czy masz teraz 5 minut, aby chwilkę ze mną zostać, tą małą? I jeszcze drugie pytanie, czy jesteś w stanie wygospodarować w ciągu dnia 60 minut? Nie musi być to godzinka w kupie, może być to 60 minut rozrzucone po całym dniu. Jeżeli tak, to zostań ze mną. Witam się z Tobą, Lidka Budzińska, bo chciałabym Ci dzisiaj powiedzieć, jak możesz zagospodarować takie 60 minut dziennie i co może to Ci dać. A więc jeżeli jesteś taką osobą, która mówi, no w sumie mogę taką godzinkę dziennie znaleźć, a może jesteś taką osobą, która ma dużo więcej czasu, to też Cię zapraszam, żebyś została teraz ze mną, bo jeżeli nie masz tego czasu, to pokażę Ci, jak można go uzyskać o wiele więcej i w jaki sposób to my wszyscy osiągamy. Jeżeli jesteś taką osobą, która ma dużo czasu, ma dużo pieniędzy, to oczywiście Ci gratuluję, super, ale może masz otwarte serce i lubisz pomagać innym osobom, a może chciałabyś jeszcze na przykład troszeczkę o siebie zadbać, może o swój rozwój osobisty. Zapraszam Cię na te kilka minutek. A więc co miałabyś robić? Też oczywiście to dotyczy panów. Co miałabyś robić lub miałbyś robić, niezależnie od Twoich potrzeb w ciągu tych wygospodarowanych 60 minut w ciągu dnia. Chciałam Cię dzisiaj zaprosić do właśnie przygody w branży network marketing. Czym jest ta branża? To jest taka praca z domu, bardzo obecnie trendy, bardzo popularna, która umożliwia Ci wybudowanie z domu w tym wolnych kilkudziesięciu minutach niezależnego, osobistego biznesu online, może nawet o zasięgu międzynarodowym, tak jak ja to robię. Co Ty na to? Jeżeli chociaż odrobinę ten temat Cię zainspirował, czy interesuje, to proszę zostań ze mną te kilka minutek. Co my w obecnej dobie najczęściej robimy? Jeżeli gdzieś czekamy, jedziemy, jesteśmy w podróży, jesteśmy w komunikacji miejskiej, siedzimy w kolejce, stoimy w kolejce, nie wiem, gdzieś nudzimy się w domu, wstajemy rano, kładziemy się spać. Co my robimy najczęściej? Jeżeli mnie słuchasz, to znaczy, że jesteś na mediach społecznościowych, to znaczy, że używasz internetu i to również oznacza, że scrollujesz paluszkiem w dół i w górę, obserwujesz inne osoby, jesteś na jakichś grupach zainteresowań, jesteś w jakichś może wyzwaniach, lubisz podglądać, co gwiazdy robią, a więc jesteś na tym internecie codziennie. Ja Ci chcę dzisiaj pokazać, jak ten czas bardziej mądrze zagospodarować, bardziej efektywnie, a przy okazji może podreperować swoje zdrowie, a może przy okazji podreperować swój portfel, a może przy okazji trochę bardziej jeszcze zainwestować w siebie, rozwinąć siebie, poznać nowych ludzi. Nie wiem, co dla Ciebie jest ważne. Chcę Ci pokazać, jak te cenne minuty, które bardzo często gdzieś tracimy albo staramy się je wykorzystać na przykład właśnie w kolejkach, można zagospodarować inaczej i uzyskać z tego na przykład dodatkowy dochód albo w niedalekiej perspektywie dodatkowy czas, albo dodatkowe inspiracje, dodatkowych znajomych, przyjaciół na całym świecie. Po pierwsze, co miałbyś robić? Czy miałabyś robić? Znajdź firmę w branży network marketing, którą chciałbyś czy chciałabyś reprezentować. Zostań takim ambasadorem firmy, jak ja też jestem ambasadorem firmy. I co Ci mogę podpowiedzieć? Znajdź producenta, który ma produkty codzienne, do codziennego użytku, codziennie zużywalne, a więc takie, które i tak, niezależnie od tego, musisz co miesiąc na przykład, czy to co tydzień kupować do domu. Jak to zrobić? Możesz zadzwonić do mnie, ja pomogę Ci takiego producenta znaleźć. Może wspólnie wypracujemy jakąś drogę dla Ciebie. Po drugie, wypróbuj te produkty. To jest bardzo ważne, bo nie możemy być ambasadorem jakiejś firmy, jeżeli nie znamy jej produktów, a więc trzeba wybrać dobre produkty dla siebie, dla swojej rodziny, które będą spełniały Twoje oczekiwania. Jeżeli Ty je wypróbujesz i któryś Ci szczególnie przypadnie do gusta, może wiele, polubisz, to wtedy już bez problemu będziesz mógł polecać te produkty innym osobom. I tak jak powiedziałam, ważne jest, żeby te produkty były zużywalne, żeby te produkty były do codziennego użytku, żeby to nie była wąska gałązka tylko jakieś związana z czymś, prawda? Produkty, które zużywasz, które używasz, ty, twoja rodzina, którymi możesz się delektować. I wtedy jak je polubisz, to twoje polecenia nie będą sztuczne. Będziesz swoim pierwszym klientem i najlepszym swoim klientem, a wtedy bez problemu będziesz mógł czy mogła reklamować te produkty dalej. Co się dzieje? Firma, której stajesz się klientem, której polecasz jeszcze innych klientów, ona po prostu zaczyna ci za to, że jesteś jej ambasadorem, jej reklamą tej firmy, zaczyna ci za to co miesiąc płacić. I w ten sposób zaczyna się, może niechcący troszeczkę, twój biznes online z domu. Biznes w branży network marketing. Możesz być w tym czasie mamusią, która karmi dziecko jeszcze, może to dziecko masz przy piersi, może być mamusią, która zajmuje się może takimi przedszkolakami w domu. Budując z nimi, nie wiem, klocki, możesz jednocześnie polecać mamom fantastyczne produkty, które dla tych dzieci są przeznaczone. I trzecia rzecz, potrzebujesz tej godzinki dziennie, tych 60 minut tak minimum. Dlaczego? Dlatego, że w tym czasie trzeba poznać produkty, trzeba poczytać o tych produktach, troszeczkę się podszkolić, trzeba też znaleźć w tym czasie czas, żeby tymi produktami się dzielić z innymi osobami, czyli powiedzieć im na przykład na mediach społecznościowych, może na Instagramie coś wrzucić. To w ten sposób się odbywa. I uwaga, uwaga, nie musi to być to 60 minut, czyli jedna godzina taka stricte. To mogą być takie bloki, jak robią to mamy z małymi dziećmi, czyli 15 minut jak dziecko jest w kąpieli, 15 minut jak dziecko uśnie, jeżeli komuś dłużej śpi, to gratulacje. Możesz się pouczyć na przykład w czasie prasowania słuchawki założyć na uszy, tak? Możesz posłuchać jakichś szkoleń właśnie, możesz z kimś rozmawiać, prasując, nie wiem, gotując, piorąc. W ten sposób radzą sobie mamy, które świetnie pracują z domu. Możesz też, jeżeli z nudów, jeżeli oglądasz jakiś serial, właściwie z nudów, bo wtedy odpoczywasz w cudzysłowie przy nim, to w tym czasie możesz też po prostu poznawać te produkty, które później będziesz polecać. I powiem Ci tak, tą godzinę dziennie naprawdę można znaleźć. Jeżeli masz nadmiar godzin dziennie, możesz więcej czasu przeznaczyć na to, możesz pomóc innym osobom, zainteresować się takim biznesem, którym akurat bardzo potrzebne są na przykład pieniążki. Ty je masz, ale ta osoba może ich nie ma. A może masz wszystko, masz pieniądze, masz zdrowie, ale może brakuje Ci relacji z innymi ludźmi. To jest świetny biznes, żeby te relacje zacząć budować z innymi osobami. Powiem Ci więcej, jeżeli jesteś na mediach społecznościowych, to tak jak ja, możesz to robić na całym świecie bez ograniczeń. Nie znasz języka, nie szkodzi. Polonia jest na całym świecie. A więc bez ograniczeń możesz budować swój biznes domowy w tych tylko 60 minutach dziennie, jeżeli nawet tylko tyle ich posiadasz. Czyli zobacz, jaki to jest prosty, prosty biznes na te 60 minut dziennie. Poznać produkty, polubić produkty i te, które polubisz, polecić innym osobom. I jeżeli ty sam się zakochasz czy zakochałaś w tych produktach, to po prostu zwyczajnie powiedzieć innym ludziom, jak mogą robić to samo. I to jest w ten sposób się rozwija swój biznes online właśnie, przez internet, jak robię to ja. Co Ci chcę jeszcze polecić? To jest bardzo trendy teraz. Zresztą pandemia jeszcze bardziej rozhulała ten biznes. Ja zachęcam Ciebie, żebyś chociaż spróbowała. Kto wie, może to będzie Twoja droga do sukcesu, może to będzie spełnienie Twoich marzeń. I tak na koniec chcę Ci powiedzieć, że bardzo fantastycznie pracuje się z ludźmi na całym świecie. Ja jestem od troszeczkę więcej niż 3 lata w tym biznesie i już pracuję z ludźmi w wielu krajach świata i zobacz, co jest fantastycznego, pracuję z Hanią, dokładnie z Hanią z Chicago. Nawet ja jej bezpośrednio nie zaprosiłam, tylko zaprosiła ją moja znajoma spod Warszawy. Cieszę się, że z Iza, że z tymi dwoma dziewczynami współpracuję. Byłam w Stanach, na Florydzie, byłam w New Jersey, byłam, nie wiem, w Waszyngtonie, w Nowym Jorku, w Filadelfii, ale nie byłam jeszcze w Chicago, a Hania jest w Chicago. Może akurat przez ten biznes będę mogła tam polecieć, bo na przykład będę robiła jakieś tam szkolenia. Póki co mogę to robić online. A więc zobaczcie, a może potrzebujesz firmy, która da Ci tak świetne produkty, jak dała mnie, to jest Forever Living Products, w które podniosły moją odporność, dały mi dużo energii, trzymam dzięki nim dobrą sylwetkę, bardzo dobre samopoczucie. Wiele osób z mojego grona, w tym moja mama, o wiele lepiej się czuje, używając te produkty. A więc wybrałam firmę, która ma całą gamę produktów do codziennego użytku, plus taką, która ma naturalne produkty najwyższej jakości, takie premium produkty, które też bardzo mocno podreperowały mój stan zdrowia. Jeżeli, nie wiem, co jest dla Ciebie ważne, jeżeli cokolwiek z tych rzeczy, które Ci mówiłam w tej chwili, są dla Ciebie ważne, to śmiało kontaktuj się ze mną. Może pomyślałaś sobie, no mogę znaleźć w sumie te 60 minut. To jest takie minimum, bo jeżeli chcesz się rozwinąć, oczywiście możesz zawsze dołączyć do firmy, korzystać z jej produktów, ale jeżeli chcesz coś dodatkowego, czy rozwoju osobistego, czy dodatkowego dochodu, czy chcesz pomagać innym osobom, czy chcesz może podróżować za darmo, to te 60 minut to jest tak absolutne minimum na początku. Później, jeżeli to Ci się spodoba, możesz oczywiście pracować sobie więcej, możesz sobie pracować kilka godzin dziennie. Wszystko zależy od Ciebie. To jest wielka elastyczność w tej pracy i dlatego do takiej pracy, jeżeli masz tylko 60 minut dziennie, zapraszam Cię. Mogę Ci podpowiedzieć, pokażę Ci moją firmę, ale też mogę Ci podpowiedzieć, poradzić, jak poglądać jeszcze inne firmy, jak sprawdzić plan marketingowy, żeby był dla Ciebie bardzo korzystny, dla Twoich bliskich. Ja na przykład wybrałam taką firmę, w której jest dziedziczenie, czyli to, co robię teraz, ten zespół, który buduję, zostanie odziedziczony po mnie bezpośrednio przez moich spadkobierców i oni będą dalej, jeżeli tylko będą chcieli, go rozwijali, jeżeli nie, to będą mieli z tego profity do końca z kolei swojego życia. A więc zapraszam Cię do odważnego kontaktu. Kontakt ze mną nie jest decyzją. Możesz spokojnie sobie przemyśleć temat, a w międzyczasie mogę Ci podesłać materiały, które mogą Cię zainteresować. Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że kogoś zainspirowałam. W jaki sposób zagospodarować te kilkadziesiąt minut dziennie i mieć z tego jeszcze profity dla siebie, dla swoich bliskich. Pa, pa!